Więc parę dni temu moja kamera postanowiła popełnić taktyczne samobójstwo, przez co nie mogę teraz dokończyć projektów, na które pracowałem całkiem długo. Przez co nie mogę dotrzymać mojej obietnicy, że zacznę profesjonalnie nagrywać na YouTube, bo wbiliśmy ponad 4 wyświetlenia na ostatnim filmie. Nie będę kłamał, trochę słabo, ale walić już to. Trzeba będzie zrobić jakiś materiał, bo już od miesiąca nic nie wrzucałem. I teraz musiałem wymyślić coś nowego, jakiś nowy pomysł na film. Coś kompletnie oryginalnego i własnego, tylko moje, tak, po prostu będę opowiadał gównianą historyjkę z mojego upośledzonego życia. A do tego zrobię epicki montaż, czyli tutaj pojawi się pudełko. I teraz będzie się kręcić. Więc tak, może zacznijmy od podania jakiegoś backgroundu do historii. Mianowicie wszystko się zdarzyło jakieś 7 lat temu, jak byłem na obozie nad jeziorem. Generalnie obóz był takim obozem zwykłym, taki sportowy. Wrzucili mnie tam rodzice, żebym schudł trochę, bo byłem wtedy potężnie gruby. Nawet potężniej niż teraz jestem. Więc generalnie cały obóz się składał na fajne aktywności, takie jak kajaki, takie jak żaglówki, takie jak kurde jakieś sztuki walki. Oprócz tych zwykłych rzeczy, które się dzieją na większości obozów, mieliśmy coś na styl takiej warty, wachty. No wszystko jedno, jak się to nazywało. I było to okropne gówno i jestem pewien, że wymyślanie tego wyglądało tak. Ej, codziennie dawajmy na plażę jedną grupę i mają tam siedzieć nic nie robiąc od 22 do 4 w nocy. To będzie całkiem epicki pomysł. Ja pierdolę, ale to jest epickie, tak, na pewno nikt tam nie umrze.
A tutaj śmieszne, bo wiecie, bo ktoś tam prawie umarł.
Jedyne co musicie wiedzieć to to, że pewnego dnia moja grupa została wybrana, abyśmy siedzieli na pieprzonej plaży, wszędzie jest ciemno, jedyny kontakt z jakimkolwiek dorosłym jest przez gównianą krótkofalówkę, która psuła się co 5 minut. No ale hej, przynajmniej nie trzeba było spać, to jest epickie, prawda? No więc tak, wachta była podzielona na trzy takie zmiany, tak? Jedna była od 22 do 24, druga była od 24 do 2 w nocy, a trzecia od 2 w nocy do 4 w nocy. Każdy chciał iść na pierwszą zmianę, gdyż wiecie, wtedy jeszcze cokolwiek Cokolwiek widziałeś, kurde, nie spałeś przynajmniej. Jakby byłeś jeszcze troszeczkę obudzony, tak? Wszystkie inne to już po prostu było, ej, idziemy na plażę i śpimy. I to jest wszystko, co tam było. I pamiętam generalnie, że w feralny dzień byłem na drugiej zmianie. Generalnie strasznie się cieszyłem, że hej, może zamówimy sobie pizzę.
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę! Spierdalaj!
I okazało się, że jesteśmy 50 km do jebanego lasu, gdzie nie ma cywilizacji. Więc raczej nie było szansy na to, ale to jest nieważne. Najważniejsze jest to, że zostałem przydzielony z dwoma innymi chłopakami. Był chłopak taki całkiem grubszy ode mnie oraz był jeszcze taki jeden typek, co miał bardzo mocną opaleniznę i dla sfery tej historyjki nazwijmy jednego Big Smoke, a drugiego CJ. Grałem parę dni temu w GTA San Andreas, więc siedziałem sobie z Big Smoke'iem i CJ-em na plaży, tak? Na plaży był jeszcze tam chyba pies ratownika, tak, pies ratownika to był i on nazywał się Bazyl. To był bardzo fajny pies. Siedziałem tam wtedy na tej zmianie i rzucałem mu patyki, no ale tak czy siak. Moi koledzy chcieli mnie w jakiś sposób przestraszyć, tak? Więc opowiedzieli mi o Slendermanie. Jak mi to opowiedzieli po raz pierwszy, to ja byłem coś na styl, ha, co ty myślisz, że ja kurwa 8 lat mam? Mnie takie gówna nie straszą, proszę pana. Wyjdź mi z tym. I w pewnym momencie Big Smoke powiedział: Ej! Ej! Ja pójdę do swojego domku i wezmę tutaj pianki. To wtedy CJ powiedział coś na styl: ej, o homie, to ja pójdę z tobą, to ja wezmę też coś słodkiego i tutaj wrócimy zaraz, na 100% tutaj wrócimy, tak? Na 100%. I wtedy sobie poszli. Ja postanowiłem wtedy zostać, nie iść z nimi, bo ja tutaj dzielny chłopaczek, ja się niczego nie boję. W pewnym momencie ten pies, któremu rzucałem patyki, to postanowił tutaj podejść do mnie, tak zaczął ziewać, a potem się kurwa na mnie położył. Byłem coś na styl, dobra, wszystko fajnie, ja się boję tego psa dotykać, bo jak go pewnie będę próbował przesunąć, to mi jebany odgryzie rękę. Więc postanowiłem poczekać na moich komradów, jak wrócą. I czekałem przez ponad 10 minut. I wtedy, gdy popatrzyłem sobie w ciemny las koło plaży, zauważyłem coś wysokiego. Wtedy mi się przypomniało, jak ten jebany Big Smoke mi opowiedział o Slendermanie. Zimny pot. Po prostu. Kurwa. W pewnym momencie zacząłem tak panikować. Takie, o kurwełe, muszę stąd uciekać, muszę jak najszybciej uciekać. Okazało się, że pies jest zbyt ciężki, nie mogę uciekać. No to biorę tą krótkofalówkę. Okazało się, że może rzucanie nią w piach nie był za dobrym pomysłem. Zauważyłem, że to, co było w oddali, się rusza.
I rusza się w moim kierunku. Zobaczyłem, że postać jest około jakieś, powiedzmy takie 30 metrów ode mnie. Uznałem, to jest koniec. To jest koniec. Nie mogę stąd uciec. Nawet jeżeli bym mógł, to jestem za gruby i tak by mnie złapał. Jaki jest sens tego? Nagle z lasu wyszło dwóch dorosłych typów. I ja byłem coś na stylu, o nie, kurwa, Slenderman tam próbuje mnie oszukać czy coś w tym stylu. Ale okazało się, że jeden z tych typów nosił taką ogromną gałąź. Postanowiłem popatrzeć na tą gałąź i okazało się, że jest ona tym, co myślałem, że jest Slendermanem. I po jakichś 2 minutach tak zorientowałem się, ej kurwa, ja nie będę dzisiaj umierał, będę żył wiecznie. Po jakiejś chwili pies ze mnie zszedł, postanowił sobie pójść, nie wiem, popływać do jeziora. Ale to jest nieważne, najważniejsze było to, że ja jestem wolny. Postanowiłem zacząć biec do mojego domku. Po drodze oczywiście miałem domek CJ'a i Big Smoke'a, więc postanowiłem do nich zajść na początku i zobaczyć, dlaczego nie przyszli. Okazało się, że jebani poszli do domku, wpierdolili wszystko, co mieli przynieść, a potem zasnęli. Skurwysyny. Niby byłem szczęśliwy, że nie będę umierał, ale niby byłem także przerażony, że ten Slenderman dalej będzie mnie prześladował. Dlatego przez następne w sumie do końca całego obozu miałem takie coś: zaraz wyjdzie. Zaraz na 100% wyjdzie. Zaraz na 100... O kurwa! A nie, czekaj, to jest pal. Obóz parę dni później się zakończył. Mi jedyne, co po nim pozostało, to brązowy medal za łowienie ryb oraz dostałem także niezwykle uciążliwego strachu przed jakimikolwiek formami lasów, lasków, borów czy puszczy. Ale nie zmienia to faktu, że na koniec dnia żyję i na 100% to się nie zmieni. Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Szootnik montujący film. Jest aktualnie 2 w nocy i jestem strasznie zmęczony, więc wybaczcie mi bardzo, jeżeli będę tak brzmiał upośledzenie. Czyli normalnie. Generalnie chciałem wyjaśnić i zapowiedzieć parę rzeczy. To będzie bardzo króciutkie, więc zostań tutaj. Proszę cię. Więc zróbmy tutaj. Tutaj mam timer, który jest ustawiony na minutę, więc dosłownie minuta, proszę cię, możesz to zrobić. Posiedzieć tutaj, bo to są ważne informacje, to znaczy nie, ale dla mnie są ważne. Więc zaczynamy timer, start. Na początku chciałem przeprosić za brak materiałów przez ostatnie 2 miesiące. Generalnie miałem dwa bardzo duże projekty, które na sam koniec flopnęły po prostu, gdyż albo się psuły rzeczy do nich, albo się psuły materiały, albo ja po prostu uznawałem, że to nie jest dobry pomysł i po prostu zaczynam od nowa. Generalnie ten materiał, który właśnie obejrzeliście, miał być takim, wiecie, zapchaj dziurę, żeby mieć jakieś coś między materiałami. Generalnie zajęło mi to miesiąc zmontowania tego gówna, więc nie będzie czegoś takiego na kanale, no chyba że wbijemy tutaj pół łapki w górę. Tymczasem chciałem jeszcze zapowiedzieć, że tak jakoś od 12 lipca teraz spróbuję wrzucać przynajmniej regularnie co 2 tygodnie, więc od 12 lipca będę wrzucał co 2 tygodnie. Weźcie podajcie coś mi... O kurwa, 7 sekund. Weźcie podajcie coś w komentarzach, dlatego, bo ja nie mam pomysłu. Proszę, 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 proszę. Okej, więc pozostało tylko jeszcze outro zrobić, więc... Zmień świat. Mała ostatnia wiadomość. Żegnaj. Turum, turum, turu, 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 turu.